Dzisiaj testowanie takich oto rzeczy. Tu mamy tuna majonez i taki glonik i taki ryżyk. A tu mamy też podobnie, tylko z kawałkiem mięska i jajem. Ciekawe, czy to będzie jadło. Także kawka, ona jest ciepła. Tak chwycisz, bardzo ciepła. Także fajne. Mocne, ale bardzo słodka. Generalnie nie słodzę, więc dla mnie bardzo słodko. Zauważyłem, że w Japonii też nic nie jest proste. Masz całe jak to otwierać. Wujku, wujku, otworzysz mi? <laughs>
Jest wbrew pozorom bardzo proste, czyli masz numerki. Pierwsze, teraz jest drugie, trzecie, chwytasz.
Aha, i to się je razem z tym, czy nie?
Tak.
A, okej, dobra. Dziękuję.
Żeby zaparkować tego.
To jest trochę jak sushi. Bardzo zarąbiste. To wygląda jak <clears throat> mielonka turystyczna z sosikiem i z jajcem. Bo dokładnie tym jest. Ale dobra. Mamy tutaj taką rzecz, że tak wyglądają pasy przez drugiego pasażera moje.
Można palić.
Zajebiste rozwiązanie.
Ale... Nie, a daj ja pokażę, jaki ja mam widok przez ten pas. To jest w ogóle... Jedzie sobie człowiek za człowiekiem, a...
Masz cenzurę, kurwa.
Tak, mam cenzurę na cały świat.
Ale zapierdalasz? Teraz szatnie za pas się, kurwa, zabija, pierdolę.
Mandat dostaniesz. Dobra, masz. Nie wiem.
Dostaniesz mandat i od chuja punktów.
Skończ mi to marudzić.
Jak się jedzie?
Zajebiście.
Jeszcze szybka roleczka. Taka piękna makieta, którą można sterować z koleją, z modelami. Jak sobie klikasz, to odpowiednie modele zaczynają mrugać lampkami, to się wszystko otwiera, rewelacja. Tutaj mamy całą historię marki Nissan, Datsun, Prince. Wspaniałe. Tu dalej jest właśnie jak Nissan połączył się z Prince'em, chyba tam jeszcze dalej o jedno. Także o, tutaj są jeszcze takie modele po kolei. I tak samo tu. Tu jest Merging with Prince. I też odpowiednio modele pokazane.
Bardzo pięknie oddane. Też mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo modeli na przestrzeni lat. Skyline'y. Obecne Skyline'y. Mamy Zety. Fairlady Z. Silvia. Silvia jest 13, jest 15. Fajnie, że pokazują też <clears throat> modele innych marek. Mamy Honda S660 Coupe, E-Type, Toyota 2000 GT, Mazda Cosmo Sports, RX-7. Tam z tyłu, no nie? Mamy Hino, mamy Isuzu, Hachiroku, Toyota Sports 800, Subaru 360. To jest wszystko super, nie? Wspaniale to wygląda. To jest wszystko genialne. Wyścigowa historia marki, ale nie tylko. Tam z tyłu mamy Porsche i innych. Mamy tu nawet Alpine. Wspaniałe. To jest świetne, to jest rewelacja. Grupa piąta, grupa C, Le Mans, Jaguar XJR9, Mazda 787, no i R390. Wspaniałe. A tutaj mamy takie pięknie oddane modele silników i Skyline'ów GTR. Tutaj mamy RB26 w skali. A tu mamy RB26 też w skali, tylko 1 do 1. Coś pięknego. Tutaj mamy SR, God's Engine, VG, ogromny, z Z32. I jeszcze więcej innych z wielu, wielu lat. Tam są najnowsze, są starsze. Tutaj mamy modele wyścigowe V8, V12. Coś pięknego. Z ITB V8 Twin Turbo. To jest, wydaje mi się, silnik z GT, Boże, z R390, który ma teraz dużo wspólnego z obecnymi McLarenami. Naprawdę dużo. To mi się podoba. Naprawdę w tym kolorze świetny, świetny. Drift car oparty o to auto, piękna sprawa. Piękna.
Tu są takie ciekawe samochody. Nasz Hiace, ten srebrny. To jest takie oto taki Swifcik z Itaszą. No ale proszę Państwa, no teraz to gadamy. To jest generalnie coś pięknego, ponieważ to jest bardzo po amerykańsku. Wszystko jest zrobione tak, żeby wyglądało jak najbardziej amerykańsko. Patrzcie, hot rod wspaniały. Taki rasowy pierdolnik, tak jak to ma wyglądać.
To jest taki stanowisko, na którym oni malują wszystkie te, na przykład tą deskę do kibla to namalowali, jakieś baki od motocykli, to wszystko tutaj, co jest pomalowane, to jest zrobione tutaj.
Cudowne. To jest cudowne. To jest cudowne. Wszystko jest tu doskonałe. I ten go-kart taki oldschoolowy. Piękny. To jest piękne w Japonii, że jak coś robią, to robią true OG, takie jak ma być, a nie, że sobie dodają jeszcze 4% od siebie i już wtedy to nie jest to. Cudowne. Na przykład wyobraźcie sobie w Polsce taki hot rod, o fajny, fajny, i miałby kurwa LEDy tu z przodu. No, bo są lepsze. Nie? Mooneyes. To jest taka Ameryczka w Japonii. To polecam. Tutaj oil stabilizer, ja z tego korzystam i Krzysztof Szeszko mi polecił i działa i gorąco Was pozdrawiam i polecam sobie to wziąć, dolewać do oleju. Fajna rzecz, zwłaszcza do drift car. A tutaj już widzicie kolejne jakieś ciekawostki na tablicę rejestracyjną. Takie gadżety tu są bardziej niż jak w Up Garażu, jakieś takie części. No fajne, fajne. Zobaczcie, <clears throat> że nawet Mooneyes ma swoje autka w Hot Wheelsie i w Matchboxie. Wspaniałe. Funny car. Super.
Tylko też nie wiem, co on mógł potrzebować.
VSKF-y. To szerokie. Merch. Hell yeah.
Fajnie, że ten most wygląda
Wypożyczalnię samochodów, nie?
Zauważyłeś bardzo ważną rzecz tutaj?
Tak, widziałem oliwę, już zrobiłem zdjęcie. Oliwa z ryby.
Wspaniałe.
Czy ja to ogarnę, tak jak wczoraj to ogarnąłem, jak to kurwa było.
To wygląda świetnie.
No dobra.
Wspaniałe. Moja szybka opinia o ramenie. Tamtym. Zajebisty, rewelacja, bardzo dobry. Bardzo trudno mi się to je pałeczkami. Dobrze, że była łyżka, ale też dużo nie pomogła. Przydałby się jeszcze widelec. Skill issue. Okej, to jest epickie. Automat. Ale nadal. Spotless. Idealne. Świetne. Proszę Państwa, 993.
Ale może beze mnie.
Wspaniałe.
El Manuel. Dobry? Bardzo ładna.
O, ja zrobię zdjęcie twojego zdjęcia.
Ciężarówka zasłoniła.
Tak.
Hell yeah. Okej, to jest epickie.
Czekaj, czekaj, czekaj. A nie, to Laurel. Myślałem, że to definicja też BMW, ale nie.
Nie, ale proszę Państwa, są części do BMW w Up Garage. Tylko że to niestety automat GM. Ale ja sobie ostrzę ząbki na takie coś. Jako że jestem teraz szczęśliwym nabywcą Seksu 10, SXE10, czyli IS2 śmieć. A tu jest taki torsen. Proszę Państwa, stabilizatory do Golfa są. Są staby na przecenie. Znowu stab do Golfa. Sprężyny do siódemy. Do Golfa 4, proszę Państwa. BMW 2 do Fiata 500. Czapeczka. Zwróciłem uwagę panu Pawłowi na te magazyny, schyliliśmy się, a tutaj pod spodem było takie coś. F1 GTR 4000, tanio. Zdalnie sterowany. Zajebiste. Tak to czasami bywa, jak znajdziesz sobie w Japonii
3.
Kupiliście?
Dyfer.
dyfer Altezzy.
Dlaczego?
Ze szperą za 800 zł.
Komu? Ty? Wy?
So he bought. Czekaj, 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 czekaj.
O, to jest ciężka robota. O. Witam Państwa. Teraz sobie prowadzę samochód Toyota Hiace w Japonii.
Tak.
Pierwszy raz w ruchu publicznym RHD. Dobrze, że jest automat, bo jestem skupiony na wszystkim innym niż na zmienianiu biegów. No jest spoks, nie? Do tej pory to tylko moje doświadczenia to w sumie też Toyota RAV4 w offroadzie, też w automacie, no i S14 z JZ-em, więc też trochę Toyota, ale w manualu. Porsche za nami stoi. Nice. To jest najlepsza rzecz, jaką widziałem w Japonii. Miętowy 180 SX i starsza pani tak sobie wyciera i dba i w ogóle pomyjni czy coś. No, doskonałe.
No właśnie, Tokio czy Yokohama?
Tam jest akurat Tokio.
Kurwa widzowie, <laughs> ja naprawdę się naciągam, żeby coś było widać.
A gdzie masz
Gorąco was pozdrawiam. Dziś na Daikoku, proszę Państwa, to jest mój faworyt. Wiem, że to jest też pierwsze auto, które oglądam, ale ciężko będzie to przebić, mimo że widzę, że jest dużo więcej ludzi niż było. Naprawdę super. Siema, witam z Daikoku. Jak widzicie, jest totalny rozpierdol. Fury są doskonałe. Dziś jest grubo. Lamborghini Murcielago. Pierwszy raz na żywo. Coś pięknego. Wspaniałe. No i Alfa Spider też super. Rewelacja. Ale pamiętajcie, to jest naprawdę ciekawe.
Ja, patrz, jaka gleba. Ja, to chyba do driftu. A nie, patrzcie, jakie jabłko jednak ma. Czyli jednak do driftu.
No, to jest spoko.
Bym się z chłopem ustawił, kurwa, na fotki, nie?
To jest właśnie to. To jest, proszę Państwa, to. Tym się robi rozpierdol w Japonii. I w Europie też. Okej, proszę Państwa. Człowiek całe życie się uczy. Okazuje się, że w Japonii jedyne E36, jakie były w manualu dostępne, to M42, czy też 318 IS oraz M3. I teraz ważne, M42, czterocylindrówki, oryginalnie miały też aku z tyłu. Tylko na Japonię. Piękna sprawa.
Tak, to jest to, co myślicie. A jeśli nie wiecie, co to jest, to i tak was to nie zainteresuje. Ale tak, to jest to. To jest to, co myślicie. Jakby były wątpliwości,
To w Alfardzie to jest kurwa z 4.
mamy kupić jakieś najpotrzebniejsze rzeczy w tym sklepie.